Drzewo jest silniejsze niż lew i niż wół. Drzewo przerasta nawet żyrafę. A człowiek, jeśli zechce, to zrobi z tego drzewa stół, albo drzwi, albo nawet szafę. To była podpowiedź Brzechwy, a pytanie brzmi, o czym traktuje najnowszy odcinek programu Szkiełko i Eko? Odpowiedź już za chwilę. <laughs> No to, to rozumiem, bo skoro święto, to wdziewamy najlepszy świąteczny ciuch, odkurzamy najlepszą świąteczną brykę i ze świetną świąteczną załogą ruszamy kierunek Dopiewo i święto drzewa.
Myślmy o tym, żeby szanować przyrodę i powodować, że będzie u nas coraz zdrowiej, coraz czyściej, coraz piękniej. Uważam nasze święto, święto drzewa za otwarte.
Czym zajmuje się dendrologia?
Dendrologia to jest dział botaniki, który zajmuje się badaniem drzew w różnych ich aspektach. Badaniem rozsiewania się drzew, chorób drzew, ich wzrostu. Także wszystko o drzewach, tym zajmuje się dendrologia.
Wyobraża Pani sobie w ogóle życie bez drzew?
Nikt nie może sobie wyobrazić takiego życia, bo mamy podłogi drewniane, mamy zabawki drewniane, nasze otoczenie jest pełne drzew, mamy lekarstwa, które są z drzew. Każdy z nas codziennie styka się z produktami, które swoje pochodzenie właśnie zawdzięczają drzewom.
Lekarstwa, podłogi, zabawki, papier i tak dalej, i tak dalej. A okazuje się, że owocami z tych drzew możemy się wspaniale najeść.
No oczywiście. Mamy tutaj kasztany jadalne, mamy jabłonie ozdobne, one są często wykorzystywane jako te wisienki na torcie.
Mhm.
To jest żółtnica pomarańczowa, owoc niejadalny, ale jakże dekoracyjny.
Niejadalne. Tutaj mamy takie mirabelki, czy nie, to są limonki.
To jest pigwowiec i pigwa, gatunki, które są bardzo bogate w witaminę C. Ich owoce wykorzystywane są często do robienia różnych przetworów, pięknie pachną. A to dereń jadalny, z którego nasi przodkowie robili wspaniałe nalewki, dereniówkę.
Kukułeczka zakukała, Gdym się w tobie zakochała, teraz prawie co dzień puka. Gdy do serca twego pukam, kukułeczka zakochała,
W dwa tysiące dziesiątym roku udało się zorganizować pierwszy festyn Święto Drzewa, który w zamyśle składał się jakby z trzech części. Pierwszy to tematyczne wykłady, drugi element to wystawy towarzyszące przez najbliższy miesiąc od czasu rozpoczęcia festynu do końca października, czasami połowy listopada. Z roku na rok mamy coraz większe zaangażowanie, coraz szersze grono osób chętnych, chcących uczestniczyć w tej inicjatywie. Mnóstwo sponsorów i mnóstwo osób chętnych chcących się zaangażować.
Drzewo to nie tylko drewno, które wykorzystujemy gospodarczo i przemysłowo, ale podobno to także dusza.
To, że na przykład już Celtowie stworzyli horoskop, w którym każdy z nas ma przyporządkowane swoje własne drzewo, jest niewątpliwie czymś wspaniałym i dowodzi właśnie tego, że już te, także od czasów pogańskich wierzono bardzo w moc drzew. Takie drzewa jak dąb czy lipa były czczone od naprawdę stuleci, były specjalne gaje, w których takie dęby były chronione, tam był zakaz wstępu, tam były składane dary w postaci na przykład żywności i pod karą śmierci nie wolno było tego spożyć. Także to były, to były bóstwa i myślę, że potem chrześcijaństwo przeniosło taką miłość do drzew, pogańską wiarę w drzewa, na przykład przenosząc kapliczki z drzew dawniej przez pogan czczonych na drzewa właśnie, które były czczone tak, żeby były czczone nadal, ale już w nowym, że tak powiem, w nowym świetle, w nowym kulcie.
Ye ameno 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 afimaye inakwelea ameno ameno fimaye inakwelea afimaye inakwelea aye inakwelea afimaye inakwelea afimaye inakwelea afimaye inakwelea afimaye inakwelea.
piętnaście milionów hektarów naturalnego lasu ubywa każdego roku. Oznacza to, że przez człowieka co minutę tracimy obszar naturalnego lasu wielkości czterech boisk do piłki nożnej i ktoś to musi nadrobić. A gmina Dopiewo, jak widać, już zaczęła.
To, co widzimy tutaj, te dęby, to jest dopiero start. A jak y, wygląda meta i gdzie jest ta meta, jeżeli chodzi o liczby?
To jest kierunek, który chcemy realizować w naszej gminie. Nasadzeń jak najwięcej przy drogach, obsadzenia zielenią takich miejsc użyteczności publicznej, czyli zagospodarowywania centrum. Chciałabym, ażeby mieszkańcom żyło się również przyjemnie. W zamian za konieczną wycinkę drzew, gdzie będzie się wkrótce realizowało budownictwo mieszkaniowe, musimy nasadzić drzew za około milion złotych.
Co to oznacza dla konkretnego drzewa, że jest pomnikiem przyrody?
Pomnik przyrody to jest coś wyjątkowego w przyrodzie. To są okazy ożywione i nieożywione, które wyróżniają się walorami szczególnymi, na przykład dużymi rozmiarami, znacznym wiekiem, jakimiś cechami okazałymi, cechami szczególnymi, które wyraźnie wyróżniają je spośród innych podobnych okazów.
A kto w ogóle wymyślił, kto wpadł na ideę pomnika przyrody?
Za twórcę pomników przyrody uważa się Aleksandra von Humboldta, niemieckiego przyrodnika, geografa, niemieckiego uczonego, który na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku podróżował dużo po południowej Ameryce i zachwycony rozmiarami tamtych drzew zaproponował, aby właśnie nazwać je pomnikami i chronić jako szczególne dobro przyrody.
W tym momencie ile tutaj mamy dębów?
Na obszarze Rogalina i przyległym jest tysiąc czterysta trzydzieści osiem drzew o obwodzie przynajmniej dwumetrowym.
Oczywiście te najbardziej okazałe to Lech, Czech i Rus.
Chrust jest najgrubszym drzewem spośród tych wszystkich wymienionych. Ma dzisiaj dziewięć metrów trzydzieści jeden centymetrów obwodu.
A czy człowiek w jakikolwiek sposób z tego dzisiaj korzysta, że te dęby są pomnikami przyrody?
Wielu artystów inspirowanych pięknem tych drzew tworzyło tutaj wspaniałe dzieła, wymienić tylko obrazy chociażby Wiewiórowskiego, Wyczółkowskiego, ale one dzisiaj mają wielorakie znaczenie, również gospodarcze. Są to drzewa w zasobach genowych. Nadleśnictwo Babki zbiera z tych drzew żołędzie, produkuje z nich sadzonki, którymi będą robione nasadzenia w lasach wielkopolskich.
Dendrologii najlepiej uczyć się w terenie, chodząc, spacerując, oglądając. To jest dobre przypuszczenie czy błędne?
Myślę, że warto zabrać ze sobą podręcznik do dendrologii, czy też klucz, pójść do lasu, do parku, niedaleko domu może jakąś drogą się przespacerować, czy do arboretum i tam zebrać sobie jeden, pięć liści i spróbować rozpoznać, co to za gatunek, jak ten liść wygląda. I dla przykładu to jest liść robinii akacjowej, jest to gatunek obcego pochodzenia. Dla mnie całość jest liściem, natomiast dla osoby, która nie zajmuje się dendrologią, to będzie...
Dla mnie tutaj jest kilka liści.
Tak, tak, ja to rozumiem, że to jest kilka liści.
A dla pana to jest jeden liść.
To jest jeden liść, tak, jest to liść złożony, mało tego, jest to liść nieparzysto-pierzasto złożony, to znaczy, że listki leżą na wprost siebie w całym tym liściu i na szczycie mamy listek, który swojej pary nie ma. Taki samotny jest. Dwie, trzy lekcje w lesie i jestem przekonany, że takie rzeczy niewprawna osoba będzie też widziała.
Drzewo możemy wykorzystać bardzo praktycznie. Możemy je wykorzystać także duchowo. Jeszcze jakoś możemy wykorzystywać drzewa?
Jest takie piękne angielskie powiedzenie, że głóg jest matką dębu. Dlatego, że ptak, który niesie w swoim dziobie nasiono buka, żołędź, je, jeśli zobaczy krzew głogu, jest bardziej zainteresowany tymi soczystymi owocami i upuszcza w pobliżu nasiono dębu, z którego rezygnuje i wtedy ono kiełkuje i powstaje dąb.
To z tego, co pan mówi, drzewa to bardzo inteligentne bestie.
Inteligentne.
Czy nie?
W zasadzie to mógłbym powiedzieć tak, że nawet nam brakuje inteligencji, żeby tą inteligencję dostrzec.
Drzewo jest mocniejsze niż lew i niż wół. Drzewo nawet przerasta żyrafę. A człowiek, jak zechce, to zrobi z drzewa stół. Albo drzwi. Albo nawet szafę.
No proszę, dwanaście minut i znów wszystko jasne. I trudno oprzeć się wrażeniu, że człowiek bez drzewa absolutnie nie da rady, a drzewo bez człowieka za to świetnie. Więc przestań, człowieku, wreszcie pytać, co jeszcze z drzewa możesz zrobić. Zapytaj wreszcie, co ty dla drzewa możesz zrobić. A jeśli nie wiesz, nie przejmuj się, bo podpowiemy. Ale za tydzień następny odcinek Szkiełka i Eko to zielona lekcja ekologii. To warto i trzeba zobaczyć.